Zbychu się pakuje, teraz zaraz ja. Wbijamy, idziemy na załadunek, jedziemy ogarnąć papiery, dokumenty, myjnie, szykujemy się w trasę, lecimy na Norymbergię, na Niemcy, Deutschlandy i Oslo. I będziemy sobie tak pływać troszkę po tym, po, po, po Polsce, trochę po Niemczech, także pokażemy wam, jak to wszystko wygląda, co będziemy robić, pauza, wszystko, zobaczcie. Dzisiaj akurat tak trafiliśmy, że był ile, nie? Minus jeden przymrozek? Minus jeden. Małe przymrozki, więc zobaczcie, połapało troszeczkę lodu. Przed wyjazdem porządkujemy sprawę. No i chłopaki oczywiście z Grześkowiaka kropka p l. Dzień jak co dzień, nie? dwadzieścia cztery godziny na dobę w pracy. Miał być też dzisiaj załadunek o trzynastej, jest przesunięte na piętnastą, więc sobie tak wszystko poorganizujemy, żeby było ładnie. Akurat jeszcze zaliczę myjnie, jakiś telefonik do domku, troszkę pracy na social mediach, więc będzie okej. Klocki Tetris. Jest. Tam jest też sztuka. A tak szczerze, jak jest u Grześkowiaka? <laughs>
trzydzieści lat w jednej firmie.
Tak? O, widzicie?
Tak.
Wszystko jest, ale co?
trzydzieści lat to robisz?
Atmosfera?
Super, wszystko.
trzydzieści, nie?
Tak.
A, trzeba też podkreślić, nie? Atmosfera taka trochę, to nie? Taka rodzinna, taka gdzieś przyjazna, koleżeńska, taka nie ma jakiegoś takiego, żeby jeden drugiemu gdzieś tam płody, bo no, albo wiesz, jakieś panie Marku, ten, ten i ten, jakieś takie, wiesz, podpierdzielanie między sobą, nie?
Atmosfera jest fajna. Tak. Nie, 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 nie. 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 Nie.